Witam Was wszyscy Polcy i Polacy i osoby polskojęzyczne na całym świecie, a także witam Was wszyscy ci, którzy nie znacie polskiego i patrzycie na mnie, kiedy wydaję szereg niezrozumiałych dźwięków. Nazywam się Robert Górski, jestem z kabaretu Moralnego Niepokoju. Zdarza mi się występować w Uchu Prezesa i zdarzyło mi się wystąpić w Anywhere.pl, gdzie gorąco Państwa zapraszam na wywiad, sesję i w ogóle patrzenie na mnie, bo jestem w miarę ładnie ubrany, uczesany i jeszcze jestem w miarę młody. Zapraszam.